Dzisiaj Polskę obiegła smutna wiadomość o śmierci Leszka Moczulskiego. Działacz opozycji antykomunistycznej miał 94 lata. Dla wielu pokoleń pozostanie legendą. Leszek Moczulski zmarł w wieku 94 lat. Był prominentnym działaczem opozycji antykomunistycznej oraz założycielem i liderem KPN. Informację o jego śmierci przekazał Zbigniew Konwiński w czwartek w mediach społecznościowych. Dziś odszedł Leszek Moczulski. Legenda antykomunistycznego podziemia. Twórca KPN, Konfederacji Polski Niepodległej, redaktor. Więzień polityczny. Człowiek, za sprawą którego trafiłem do polityki. Niech spoczywa w pokoju. Do zobaczenia, szefie, napisał. Leszek Moczulski urodził się 7 czerwca 1930 roku w Warszawie. Był politykiem, historykiem, geopolitykiem oraz doktorem habilitowanym nauk humanistycznych. W 1946 roku zaangażował się w działalność Młodzieżowej Podziemnej Zbrojnej Organizacji Młodzieżowej w Sopocie. W latach 1947-1948 był członkiem Związku Walki Młodych, a w 1948 roku przystąpił do PZPR. 2 lata później został usunięty z partii za popieranie Władysława Gomułki. W 1958 roku, na mocy orzeczenia sądu wojewódzkiego stwierdzającego jego niewinność, wyszedł z aresztu. W tym samym roku ukończył studia z historii na Uniwersytecie Warszawskim. Po zwolnieniu z więzienia krótko pracował w Telewizji Polskiej, ale następnie nałożono na niego dwuletni zakaz wykonywania pracy dziennikarskiej. W latach 60. Moczulski zajął się działalnością konspiracyjną, nawiązując liczne kontakty z przedstawicielami przedwojennego środowiska Piłsudczykowskiego, w tym z generałem Romanem Abrahamem, weteranem Armii II RP. W kolejnych latach podkreślał swoje inspiracje tym środowiskiem. W marcu 1977 roku był współzałożycielem Ruchu Obrony Praw Człowieka i Obywatela, w którym obok Andrzeja Czumy pełnił rolę nieformalnego lidera. Był również redaktorem pisma Opinia. Po powstaniu Robcio był obiektem licznych represji ze strony władz komunistycznych. Zatrzymywano go około 250 razy. We wrześniu 1979 roku założył własną partię polityczną, Konfederację Polski Niepodległej, która miała na celu odzyskanie pełnej niepodległości. W 1980 roku został aresztowany, a 2 lata później skazany na 7 lat więzienia. Zwolniono go na mocy amnestii w 1984 roku. W kolejnym procesie w 1985 roku otrzymał 4,letni wyrok, jednak wyszedł na wolność w 1986 roku. W 1987 roku wyjechał na zachód, gdzie spotkał się m.in. z wiceprezydentem USA, George'em H.W. Bushem.
W wyborach w 1990 roku ubiegał się o urząd prezydenta RP, zdobywając 2,5% głosów i zajmując ostatnie miejsce. W internecie pojawiły się posty, w których politycy oraz bliscy żegnają Leszka Moczulskiego. Odszedł Leszek Moczulski, antykomunista wtedy, gdy to wymagało odwagi i poświęcenia, a nie było drogą do kariery. Miała być rewolucja bez rewolucji i się dokonała. Na pożytek i chwałę Polski, napisał Radosław Sikorski. I dodał, żegnaj przywódco KPN. Byłeś inspiracją dla pokoleń patriotów, dodał minister spraw zagranicznych we wpisie na platformie X.